Zamknij się, Lukas, zamknij się, Leonardo! Głos Louis rozległ się jak suchy trzask w pustym korytarzu. Drzwi zatrzasnęły się z hukiem, zamek się obrócił i dźwięk kłódki zapieczętował ciszę. Dwóch chłopców, zaledwie pięcioletnich, znieruchomiało w ciemności piwnicy, przytuleni do siebie. Lukas trzymał jedną z połamanych kul. Leonardo drżał, twarz mokrą od łez. Podłoga była zimna, powietrze pachniało pleśnią i samotnością. To tylko szklanka, mamo, nie chcieliśmy, wyszeptał Leonardo, próbując uspokoić brata. Wróci, zapytał Lukas cichutko, oczy pełne łez. Nie wiem, odpowiedział brat, ale ja tu jestem. Po drugiej stronie domu nikt nie słyszał, albo udawał, że nie słyszy. W kuchni Klaudia zatrzymała się w pół ruchu. Serce jej zadrgało, gdy usłyszała krzyk i brzęk tłuczonego szkła. Wiedziała, co będzie dalej. Cisza, która boli bardziej niż jakiekolwiek słowa. Rezydencja była zbyt wielka, by płacz dwóch dzieci mógł echoować samotnie. Rzuciła ścierkę i powoli, ostrożnie weszła po schodach. Przyłożyła ucho do zamkniętych drzwi. Ciociu Claudio, tu jest ciemno. Otwórz proszę. To był Lukas, a zaraz dołączył drżący głos Leonardo. Obiecujemy, że nie będziemy już głośno. Klaudia oparła czoło o drewno. Serce jej się ścisnęło. Jestem tu, kochanie. I tym razem nie zostaniecie sami. Zanim kontynuujemy, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Autobus powoli wspinał się zimną, krętą drogą do Campos do Jordão. Był początek czerwca, a wiatr ciął jak brzytwa. Claudia Santos, trzydzieści osiem lat, przyciskała do piersi starą torbę, w której mieściło się wszystko, co posiadała. Dwie zmiany ubrań, zdjęcie dzieci i kartka z adresem rezydencji, w której miała pracować. Zgrubiałe palce drżały z niepokoju. Nie z zimna, z niepewności. Rezydencja rodziny Varela. Wymruczała, czytając ponownie kartkę. Vicente Varela, przedsiębiorca hotelarski. Klaudia znała to nazwisko z gazet. Właściciel sieci luksusowych hoteli, człowiek wpływowy, zawsze w magazynach biznesowych. Dla niej był tylko pracodawcą, kolejnym bogatym nazwiskiem, które płaciło za pracę niewidzialnych kobiet. Pensja była tym, co się liczyło. Pięć tysięcy reali miesięcznie, z mieszkaniem i wyżywieniem. Wystarczająco, by spłacić długi zostawione przez męża i wysłać coś dzieciom. João zginął osiem miesięcy wcześniej, przysypany na budowie. Belka spadła bez ostrzeżenia i razem z nią runęło życie Klaudii. Od tamtej pory zaległe rachunki, groźby eksmisji i ból rozstania z dziećmi u teściowej w Aracatubie. Nie martw się, mamo, powiedział Rafael najstarszy przez telefon. Opiekuje się Marii. Ale Klaudia się martwiła. Każdego dnia, każdej nocy. Autobus zatrzymał się na małym placu otoczonym sosnami. Koniec trasy Campos do Jordão, oznajmił kierowca.
Klaudia wysiadła, wdychając zimne górskie powietrze i poszukała taksówki. Adres zaprowadził ją daleko od centrum, coraz wyżej, aż do imponującej żelaznej bramy. Rezydencja Varela, mruknął taksówkarz z podziwem. Ten dom jest tu słynny. Klaudia zapłaciła, poprawiła płaszcz i zadzwoniła domofonem. Kobiecy, zimny głos odpowiedział: tak, Klaudia Santos. Przyjechałam na stanowisko pomocy domowej. Ach, w końcu, wejdź. Brama otworzyła się powoli, odsłaniając aleję niebieskich hortensji prowadzącą do trzypiętrowego domu. Kamień, drewno, szkło, luksus na granicy przesady. Klaudia szła powoli, podziwiając idealny ogród i ciszę, która zdawała się ciążyć w powietrzu. Główne drzwi otworzyły się, zanim dotarła. Wysoka, blond kobieta o zimnym spojrzeniu przyglądała się jej z progu. Musisz być nową pomocą, powiedziała z uśmiechem, który nie sięgał oczu. Tak jest, Dona Luia, Klaudia Santos. Doskonale, wejdź, pokażę ci twój pokój. Wnętrze domu było jeszcze bardziej imponujące. Marmurowa posadzka, importowane obrazy, zapach drogich kadzideł. To twój pokój, powiedziała Luia, otwierając drzwi na parterze. Mały, ale czysty. Łóżko, szafa i własna łazienka. Twoje obowiązki, ogólne sprzątanie, pralnia, przygotowywanie prostych posiłków. Żadnych hałasów, żadnych niepotrzebnych rozmów. Ten dom ceni ciszę i porządek. Zrozumiano, Dona Luia. Ach, i jeszcze jedno. Mieszkamy tu tylko ja, mój mąż Vicente i bliźniacy Lucas i Leonardo. Klaudia skinęła głową. Mam się nimi zajmować? Nie, ja się nimi zajmuję, mają swoje szczególne cechy. Zimny ton głosu sprawił, że Klaudię przeszły ciarki. Vicente dużo podróżuje, a kiedy jest w domu, ceni prywatność. Unikaj bezpośredniego kontaktu. Luia wyszła, zamykając drzwi z hukiem. Sama Klaudia usiadła na łóżku i głęboko westchnęła. Ogród na zewnątrz był piękny, ale powietrze w domu było gęste, ciężkie, niemal smutne. Wyjęła telefon i zadzwoniła do teściowej. Dotarłam bezpiecznie, Dona Maria. Dobrze, córeczko. A dom? Wielki, piękny, ale zbyt cichy. Cichy jak? Jakby ściany skrywały sekrety. Jesteś zmęczona. Jutro będzie lepiej. Mam nadzieję. Tej nocy Klaudia przygotowała sobie prostą przekąskę. Jedząc, usłyszała kroki z góry. Lekkie, nierówne, jakby dwie dzieci ostrożnie stąpały. Potem dźwięk czegoś upadającego i cichy, stłumiony szloch. Klaudia zamarła z widelcem w powietrzu. Bliźniacy, wymruczała. Pomyślała, by pójść na górę, ale słowa Louis zadźwięczały. Ja się nimi zajmuję. Mimo to coś w niej nie milczało. W tym dźwięku był strach, a Klaudia znała dźwięk strachu lepiej niż jakikolwiek inny. Słońce ledwo wzeszło, gdy Klaudia się obudziła. Piąta rano. Czas zacząć pracę. Dom spał pod płaszczem ciszy. Wyczyściła pomieszczenia na parterze, szorując podłogę do błysku.
O siódmej usłyszała głosy z góry. Najpierw stanowcze kroki, potem poirytowane mruczenie. Już mówiłam, żebyście zostali w pokoju, dopóki nie zawołam. Rozległ się głos Louis. Klaudia spojrzała na schody spięta. Dźwięk kul uderzających o podłogę sprawił, że porzuciła wiadro. Dwóch identycznych, bladych chłopców z wielkimi, przestraszonymi oczami pojawiło się na szczycie schodów. Lukas szedł przodem, ostrożnie manewrując małymi aluminiowymi kulami. Leonardo podążał za nim, mocno trzymając się poręczy. Każdy stopień był walką. Klaudia wstrzymała oddech. Kiedy dotarli na dół, bliźniacy zatrzymali się, przyglądając się jej. Uśmiechnęła się łagodnie. Dzień dobry, chłopcy. Żaden nie odpowiedział, ale ciekawskie oczy powiedziały wszystko. Sekundę później ostry głos Louis przerwał chwilę. Lukas, Leonardo, co wy tu robicie na dole? Chłopcy zadrżeli. Przepraszam, mamo, wymruczał Leonardo. Wracajcie, natychmiast. Klaudia próbowała wtrącić. Oni tylko... Nie wtrącaj się, przerwała Luia. Rób swoją robotę. Bliźniacy wspięli się w milczeniu, kule odbijające się od podłogi jak echa bólu. Klaudia stała bez ruchu, ścierka wciąż w dłoniach. Coś strasznego działo się w tym domu. Reszta poranka upłynęła w ostrej ciszy. Klaudia sprzątała pokoje z dyscypliną, ale obraz chłopców schodzących po schodach nie opuszczał jej myśli. Ich kruchość, strach w oczach, autorytarny ton Louis. Wszystko to wydawało się złe. Około dziewiątej Luia zeszła elegancko ubrana, drogi perfumy wypełniające powietrze. Dzień dobry, Claudio, powiedziała bez emocji. Dzień dobry, Dona Luia. Dziś będę poza domem do późnego popołudnia. Chłopcy zostają w pokoju i uczą się, niczego nie potrzebują. Zrozumiano. I żadnych hałasów. Luia założyła ciemne okulary, wzięła klucze do samochodu i wyszła. Dom ponownie pogrążył się w dusznej ciszy. Klaudia skończyła sprzątać salon i zaczęła prać ubrania. Co jakiś czas słyszała dźwięki z góry, rytmiczne stukanie kul, przesuwanie zabawek, ale usłyszała też coś więcej. Lekki kaszel i stłumiony szloch. Powoli weszła na górę. Zatrzymała się przed drzwiami chłopców. Zapukała cicho. Lukas? Leonardo? Wszystko w porządku? Cisza. Potem drżący głos odpowiedział. Mama powiedziała, żeby nie otwierać nikomu. Nie ma jej w domu, odpowiedziała Klaudia łagodnie. Chcę tylko sprawdzić, czy wszystko dobrze. Minęło kilka sekund, zanim klamka się poruszyła. Drzwi się otworzyły i stanęli w nich obaj. Lukas trzymał jedną kulę, druga leżała na podłodze. Leonardo miał czerwoną plamę na nadgarstku. Upadliście? Zapytała Klaudia, kucając na ich wysokości. Lukas spuścił wzrok. Bawiliśmy się w zamek i smok wszystko rozwalił. Leonardo próbował się uśmiechnąć, ale oczy miał pełne łez. Klaudia rozejrzała się po pokoju. Zbyt czysty, zbyt uporządkowany, bez śladu żywego dzieciństwa. Jedliście już coś dzisiaj? Bliźniacy spojrzeli po sobie.
Nie, mama powiedziała, że mamy czekać. Czekać, aż wróci? Skinęli głowami. Klaudia wzięła głęboki oddech, poszła do kuchni i przygotowała kanapki z serem w kształcie gwiazdek, sok pomarańczowy i herbatniki. Kiedy wróciła, chłopcy patrzyli na nią, jakby stali przed ucztą. Dla nas naprawdę? Zapytał Leonardo z niedowierzaniem. Dla was tak, ale nasz sekret, dobrze? Po raz pierwszy się roześmiali. Nieśmiało, ale szczerze. Lubicie rysować? Zapytała Klaudia. Lubimy, odpowiedział Lukas, ale mama mówi, że za bardzo brudzimy kredkami. Dziś możecie trochę nabrudzić. Wyjęła kartki i kredki i rozłożyła je na podłodze. Leonardo narysował ogromne słońce. Lukas dwa skrzyżowane miecze. Co to jest? Zapytała. To nasze magiczne miecze, odpowiedział Lukas. Do walki ze strachem. I z ciemnością, dodał Leonardo. Klaudii ścisnęło się serce. Te dzieci walczyły same w ogromnym domu. Czas płynął szybko. Gdy silnik samochodu Louis zahuczał na podjeździe, Klaudia szybko posprzątała. Obiecujecie, że nie powiecie, że tu byłam? Obiecujemy, powiedzieli chórem. Ale jak coś się stanie, zawołajcie mnie, dobrze? Skinęli głowami. Klaudia zeszła i udawała, że sprząta korytarz, gdy Louisa weszła. Jak dzień? Zapytała pani domu. Spokojnie, wszystko w porządku. A chłopcy? Siedzieli cicho w pokoju. Jak należy. Spojrzenie Louis spoczęło na niej z podejrzliwością. Mam nadzieję, że tak zostanie. Tej nocy Klaudia położyła się wyczerpana, ale sen nie nadchodził. W głowie brzmiały kruche głosy Lukasa i Leonardo proszące o pomoc. Pamiętała, jak sama była dziewczynką i chowała się pod łóżkiem, słysząc krzyki, modląc się, by ktoś otworzył drzwi i powiedział: nie jesteś sama. Przysięgła sobie, że tym razem będzie tą osobą. Kolejne dni wyglądały tak samo. Luia wychodziła na spotkania towarzyskie. Chłopcy siedzieli zamknięci w pokoju, a Klaudia obserwowała każdy szczegół. Pewnego dnia, wieszając pranie, zauważyła coś dziwnego. Małe koszulki z żółtawymi plamami na mankietach i ramionach. Siniaki. Krew jej zamarzła. Tego popołudnia, gdy Luia znów wyszła, Klaudia wykorzystała moment, by z nimi porozmawiać. Lukas, co to na twoim ramieniu? Chłopiec zawahał się. Mama mocno trzyma, jak robimy hałas. I to się zdarza często, tylko jak jesteśmy niegrzeczni. Leonardo przerwał niespokojnie. Ale my się staramy być grzeczni. Siedzimy cicho, tylko czasem ona jest smutna i zła. Klaudia wzięła ich ręce. Słuchajcie uważnie. Nie robicie nic złego. Żadne dziecko nie zasługuje na bicie. Lukas spojrzał na nią przestraszony. Ale mama mówi, że musimy się nauczyć. Myli się. Łzy, które Klaudia powstrzymywała przez dni, popłynęły mocno. Ostrożnie przytuliła obu. Obiecuję, że to się skończy. Tej nocy postanowiła działać. Poczekała, aż Luia wyjdzie rano i poszła do gabinetu Vicente, pana domu. Zapukała. Przepraszam, panie Vicente. Podniósł wzrok zaskoczony. Klaudia, wszystko w porządku?
Musimy porozmawiać o pana synach. Vicente zmarszczył brwi. Co, coś się stało? Są maltretowani, panie. Co masz na myśli? Lucas i Leonardo są zamykani, mają ślady na ramionach i boją się mówić. Vicente wstał, blady. To poważne oskarżenie. Wiem, ale nie mogę udawać, że nic nie widziałam. Luia nigdy by tego nie zrobiła. Jest pan pewien? Jego milczenie samo odpowiedziało. Kiedy ostatni raz naprawdę porozmawiał pan z synami? Vicente odwrócił wzrok. Dużo pracuję. Praca nie usprawiedliwia nieobecności, panie Vicente. Oni potrzebują tylko, żeby ojciec na nich spojrzał. Przetarł twarz, zmęczony. Co mam zrobić? Porozmawiaj z nimi. Sam. Posłuchaj. Vicente wziął głęboki oddech. Spróbuję. Pod wieczór Klaudia obserwowała z ukrycia, jak Vicente wchodzi do pokoju chłopców. Zapukał cicho. Można? Lucas i Leonardo spojrzeli po sobie przestraszeni, potem skinęli. Jak się macie? Dobrze, tatusiu, powiedzieli razem, prawie szeptem. Vicente podszedł, usiadł na brzegu łóżka. Spokojnie, chcę tylko porozmawiać. Przez kilka minut nikt się nie odzywał. Aż Leonardo z odwagą, którą daje tylko strach, zapytał: Tatusiu, czy robienie hałasu jest złe? Oczywiście, że nie. No ale mama mówi, że tak. Vicente zmarszczył brwi. Dlaczego miałaby tak mówić? Lucas spuścił głowę. Bo jak robimy hałas, ona się złości i zamyka nas w ciemnym pokoiku. Vicente zbladł. Co robi? Każe nam tam siedzieć, aż się nauczymy. Ten ciemny pokoik w piwnicy? Bliźniacy skinęli głowami. Vicente wyszedł z pokoju chwiejnie. Świat wirował. Słowa Klaudii brzmiały w głowie. Oni boją się mówić. Tej nocy przy kolacji panowała napięta atmosfera. Luia mówiła o dobroczynnym wydarzeniu w najbliższy weekend. Vicente prawie nie tknął jedzenia. Lucas, przestań bujać nogą, powiedziała poirytowana. Zostaw go, Luia, odparł Vicente. To tylko dziecko. Dziecko musi znać granice. Granica to nie strach. Nastąpiła ostra cisza. Luia wstała gwałtownie. Porozmawiamy na osobności? Wyszli na werandę. Jesteś inny, Vicente. Może w końcu widzę to, czego nie chciałem widzieć. O czym mówisz? O moich synach. O tym, co z nimi robisz. Dyscyplinuję, nie krzywdzą. Zamykanie dwóch dzieci w piwnicy to nie dyscyplina. Luia spojrzała na niego zimno. Kto ci to powiedział? Pomoc domowa? Nieważne. Widziałem strach w ich oczach. Vicente, te dzieci są trudne. To moi synowie. I przekroczyłaś granicę. Cisza po tych słowach była zbyt ciężka. Luia założyła ręce, twarz sztywną. Będziesz tego żałował, Vicente. Może, ale nie bardziej niż żałuję, że zostawiłem moich synów w twoich rękach. Oskarżasz mnie o bycie okrutną macochą? Nie oskarżam, stwierdzam.
Zrobiła krok naprzód. Beze mnie nie dasz sobie rady. Ani emocjonalnie, ani finansowo. Wolę zbankrutować, niż patrzeć na cierpienie moich synów. Luia zbladła. Wyrzucasz mnie z własnego domu? Chronię moją rodzinę, a jeśli chcesz dyskutować, dzwoń do adwokata. Luia wyszła, stukając obcasami. Dźwięk echoował po domu. Vicente odetchnął głęboko, ręce mu drżały. Następnego ranka spakowała walizki w milczeniu. Nie pożegnała się z nikim. Gdy jej samochód zniknął za bramą, rezydencja jakby westchnęła z ulgą. Powietrze, kiedyś gęste, stało się lekkie. Po raz pierwszy Klaudia usłyszała śmiech, nieśmiały, ale szczery, dobiegający z ogrodu. Lukas i Leonardo bawili się bańkami mydlanymi. Patrz, ciociu Claudio, one latają i nie tłuką się jak szklanki, dodał Leonardo. Klaudia uśmiechnęła się i przytuliła ich. Teraz możecie się bawić, ile chcecie. Vicente obserwował z werandy wzruszony. Dawno nie widziałem, żeby tak się śmiali, powiedział. Bali się nawet oddychać, odpowiedziała Klaudia. A teraz? Teraz zaczynają pamiętać, co znaczy być dzieckiem. W kolejnych dniach dom się zmienił. Vicente wziął urlop i osobiście zajął się chłopcami. Wodował ich do ogrodu, nad górskie jezioro, uczył puszczać latawce. Klaudia, zawsze obecna, stała się żywą duszą domu. Gotowała, sprzątała, zała, ale też śmiała się. Opowiadała historię, sprawiała, że bliźniacy czuli się widziani. Tatusiu, mogę ci powiedzieć sekret? Zapytał Lukas pewnego ranka. Możesz, mój rycerzu. Już nie boję się ciemności. Dlaczego? Bo teraz w domu jest światło. Vicente prawie się rozpłakał. Zrozumiał, że chłopiec nie mówi o lampach. Mówi o miłości. Pewnego popołudnia Klaudia zastała go w gabinecie, patrzącego na stare zdjęcie zmarłej żony. Była piękna, powiedziała. Była. Myślałem, że nigdy więcej nie zobaczę uśmiechu moich synów po jej odejściu. Uśmiechają się dzięki panu. A nie, dzięki tobie. Klaudia spuściła wzrok. Zrobiłam tylko to, co każdy by zrobił. Nie, zrobiłaś to, co zrobiłaby matka. Czas płynął. Dwa miesiące później Lukas i Leonardo rozpoczęli fizjoterapię. Lekarze powiedzieli, że przy odpowiednim leczeniu za kilka lat będą chodzić bez kul. Gdy usłyszeli nowinę, przytulili się płacząc. Widzisz, Claudio, magiczne miecze zadziałały. Zadziałały, bo w nie uwierzyliście. Vicente patrzył na nich troje i czuł, jak serce mu się grzeje. Jakby po latach ciemności dom znów zaczął oddychać. Pewnej chłodnej sierpniowej nocy Vicente poprosił Klaudię na werandę. O co chodzi, panie Vicente? Vicente. Mów mi po prostu Vicente. Uśmiechnęła się nieśmiało. Dobrze, Vicente. Claudio, od dawna nie czułem spokoju.
Przywróciłaś go mnie i chłopcom. Oni potrzebowali tylko miłości. I ja też. Cisza między nimi była pełna czegoś nowego. Czułości, może nadziei. Claudio, dużo myślałem i chciałbym ci coś zaproponować. Spojrzała na niego zaskoczona. Chciałbym, żebyś została tu na stałe. Nie tylko jako pomoc, ale jako część rodziny. Jak to część rodziny? Chcę, żebyś była ich matką i jeśli zechcesz, moją żoną. Łzy napłynęły przed słowami. Vicente, to zbyt poważne. Nigdy nie mówiłem poważniej. Wzięła głęboki oddech. Muszę to przemyśleć i porozmawiać z moimi dziećmi. Oczywiście, ale wiedz, że tu zawsze będą miały dom. W weekend przyjechali Rafael i Mariana. Bliźniacy pobiegli ich przywitać, ciekawi. W kilka minut wszyscy śmiali się razem. To moi nowy, nowi bracia? Zapytała Mariana zachwycona. Jak chcecie, tak, odpowiedział Lukas z uśmiechem. Rafael spojrzał na Klaudię wzruszony. Mamo, nigdy nie widziałem cię tak szczęśliwej. Ja też nie, synku. W niedzielę Vicente zebrał wszystkich w salonie. Mam coś ważnego do powiedzenia. Chłopcy patrzyli uważnie. Klaudia zostanie z nami na zawsze. I jeśli się zgodzicie, chcę, żebyśmy byli prawdziwą rodziną. Leonardo zerwał się podekscytowany. To znaczy, że będzie naszą mamą. Jeśli ona zechce. Klaudia przytuliła go. Łzy spływały po policzkach. Chcę, kochanie. Lukas dodał, a twoje dzieci też będą naszymi braćmi? Tak, wszyscy będziemy jedną rodziną. Krzyk radości czterech dzieci wypełnił dom jak muzyka. W tej chwili Klaudia poczuła, że strach wreszcie odszedł. Kilka miesięcy później odbyła się mała ceremonia w ogrodzie. Lukas i Leonardo przeszli po trawie z kulami lśniącymi w słońcu, ubrani na biało. Mariana rzucała płatki. Rafael filmował, uśmiechając się. Vicente i Klaudia spojrzeli na siebie przy prowizorycznym ołtarzu. Obiecujesz opiekować się nimi razem ze mną? Zapytał. Obiecuję, każdego dnia do końca. Więc jesteśmy rodziną. Gdy sędzia pokoju ogłosił ich małżeństwem, bliźniacy zaczęli klaskać. Teraz to oficjalne, krzyknął Lukas. Mamy prawdziwą mamę i prawdziwego tatę, dodał Leonardo. Po skromnym przyjęciu dzieci pobiegły do ogrodu. Niebo było pomarańczowe, powietrze lekkie, a rezydencja, kiedyś symbol strachu, teraz była domem. Klaudia spojrzała na Vicente. Ciągle się zastanawiam, czy na to zasługuję. Zasługujesz, bo tylko ty miałaś odwagę otworzyć drzwi. A pan miał odwagę uwierzyć. Nie jestem panem, jestem twoim mężem. Roześmiała się wzruszona. No dobra, mój mężu. Tej nocy czwórka dzieci spała w jednym pokoju, otulona kocami i śmiechem. Lukas i Leonardo już senni szepnęli: Claudio? Słucham, kochanie. Teraz możemy spać przy zgaszonym świetle?
Możecie, ciemność już nie boli. Dlaczego? Bo teraz macie dom pełen miłości. Klaudia zgasiła światło i jeszcze chwilę patrzyła. Chłopcy oddychali spokojnie. Magiczne miecze oparte o ścianę, symbol wygranej walki. Vicente podszedł i objął ją od tyłu. Są spokojni. I my też. Uratowałaś moją rodzinę. Nie. Uratowaliśmy ją razem. Na zewnątrz wiatr lekko poruszał niebieskimi hortensjami. Ta sama brama, która kiedyś przerażała, teraz była tylko odległym wspomnieniem. Dźwięk dziecięcego śmiechu echoował korytarzami. Dom w końcu znów ożył. Na szafce nocnej bliźniaków leżał kolorowy rysunek przedstawiający pięć splecionych rąk. Vicente, Claudia, Rafael, Mariana, Lucas i Leonardo. Nad nimi krzywymi literami napisano: Moja szczęśliwa rodzina. Podobała ci się ta historia o przezwyciężeniu i miłości rodzinnej? Napisz w komentarzach, który moment najbardziej cię wzruszył. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj, zostaw lajka i udostępnij tym, którzy wierzą, że miłość naprawdę leczy strach. Bo w końcu najsilniejsze rodziny to te, które każdego dnia wybierają się kochać.